Zaprezentuję kultową animację Władcy Much for Fun TV. Wcielę się w dwie osoby, będzie to pani Frau i oczywiście Czesio.
To od razu proszę cię, że jak są dwie osoby, żeby one rzeczywiście były bardzo zróżnicowane, dobra?
Aha, aha, aha.
Jak najbardziej. Jak pani to pani, jak Czesio to Czesio. I że to widać i słychać.
Tak. Dobra, zaczynamy, tak?
Okej?
Dzieci, to, że przyjechaliśmy do Zakopanego na ferie, nie oznacza, że nie będziemy nic się uczyli. Przypominam, jutro jedziemy na konkurs recytatorski do szkoły w Nowym Targu. Czy wszyscy mają przygotowane wierszyki? Czesio,
Ja też mam wiersza.
proszę wyrecytuj.
Nad gówienkiem lata mucha. Chce tam usiąść, lecz wiatr dmucha. Więc kupiła se parawan, a gówienko zabrał goryl, pawian.
Czesio, czyś ty się szaleju najadł? Tyle razy mówiłam, nie używać plebejskiego języka z plebejskiego rynsztoku zakało.
Ale co zatkało? Jak zatkało, to ja mogę podłubać.
Czesio, 1000 razy powtarzałam, zamknij się już, proszę iść do higienistki i się więcej nie odzywać. Nie odzywać się powiedziałam, ani język połykać. Proszę do higienistki.
Ale już nie trzeba.
Jak to nie trzeba?
No bo już odbekłem.
Dzieci, proszę bardzo, zbiórka jest jutro o 7:00. Proszę zabrać walonki i kamizelki, bo nie jest za ciepło. Czy wszyscy są przygotowani? Przypominam, to kim zostaniecie w przyszłości, zależy od tego, jaką będziecie mieli pilność w nauce.
A ja nikim, a ja nie zostanę, bo ja będę miał wypadek i umrze i nie będę mógł wdreptać w kupy.
Czesio, tyle razy ci powtarzałam. Proszę się już więcej nie odzywać. A ty, Anusiak, no czego ty się tam cieszysz? Czego tam się cieszysz? Co żeś na tę głowę sobie założył? Maślana, kartki do rodziców napisane? Prosiłam, wszyscy mają napisać kartki do rodziców. Jak jest w Zakopanem? Czesio.
Zajebiście.
Dzięki.